Przenosimy się wprost do Donbasu. Tam jest Marek Sygacz. Witam cię, Marku.
Dzień dobry, witam.
No znalazłeś się tam z powrotem, tak jak chciałeś. To dobrze, ale powiedz nam, no jak tam jest? Jesteś bezpieczny? Od tego zacznijmy.
Tak. Jestem w takim miejscu w tej chwili, gdzie właściwie od 3 dni nie spadła żadna rosyjska rakieta, więc można mówić o tym, że jest względnie bezpiecznie, chociaż tak naprawdę Donbas nie jest bezpiecznym miejscem w tej chwili. Ale to, co obserwujemy w tym momencie, akurat w tej części Ukrainy, jest, muszę przyznać, dość ciekawe, bo o ile miała być wielka bitwa o Donbas, miała być wielka rosyjska ofensywa i wchłonięcie tej wschodniej części Ukrainy, czyli tak naprawdę teraz mamy sytuację taką, że właściwie pod rosyjską kontrolą jest cały obwód ługański. Pozostaje jeszcze spora część obwodu, około 50% obwodu donieckiego, a ten tak zwany umowny Donbas, no to możemy to porównać do tych, przyłożyć do tego właśnie te dwa obwody, ługański i doniecki. Oczywiście Donbas to jest troszeczkę szersze pojęcie, natomiast no, można to sobie w ten sposób wytłumaczyć. Więc ja jestem w obwodzie donieckim w tym momencie, dokładnie w Kramatorsku. I no, to, o czym mówią analitycy, to znaczy mówią o tym, że Rosja tak naprawdę troszeczkę zmienia znowu swoją taktykę. Mieliśmy już podczas tej wojny odejście spod Kijowa, skupienie się na Donbasie. Teraz mówi się o tym, że zostaje wstrzymana ofensywa na miasto Słowiańsk, które jest no, kilkanaście kilometrów od Kramatorska. Ja właśnie przed chwilą z Słowiańska wróciłem. I wojska rosyjskie są przerzucane na odcinek zaporowski plus na odcinek chersoński, czyli południe, te rejony, gdzie Ukraińcy zaczynają, trudno mówić o jakiejś kontrofensywie, ale takie punktowe kontrnatarcia. Więc wygląda na to, że rzeczywiście, jeżeli wierzyć analitykom, to troszeczkę sytuacja na Ukrainie się zmienia, ale nie zmienia to faktu, że rzeczywiście na Donbasie jest ciągle niespokojnie. Kramatorsk jest takim miastem, no, przed wojną było tutaj no, około 100 tysięcy mieszkańców, teraz to się zmieniło, te miasta wyglądają troszeczkę jak wymarłe, ale ono jest położone pomiędzy Bachmutem, to jest takie miasto też w obwodzie donieckim, o które w tej chwili w tym rejonie trwają najcięższe walki. Tam ofensywa rosyjska się rozwija, to jest 40 kilometrów od, no 40, może troszeczkę więcej od Kramatorska na południowy wschód. Natomiast Bachmut cały czas stawia opór. Tam ukraińskie jednostki, żołnierze próbują nie dopuścić do tego, by to miasto zostało zajęte przez Rosjan. Na razie im się to udaje, chociaż Chociaż trzeba przyznać, że ta ofensywa rosyjska takimi drobnymi krokami, mozolnie, bardzo mozolnie posuwa się do przodu, więc los Bachmutu jest niepewny. Los Słowiańska, czyli tego miasta, w którym ja dzisiaj byłem, trudno powiedzieć, jak się potoczy sytuacja, bo jeżeli rzeczywiście rosyjska ofensywa zostanie zatrzymana, no to Słowiańsk pozostanie ukraiński. W tej chwili władze Ukrainy zarządziły taką obowiązkową ewakuację mieszkańców Donbasu, ponieważ tak naprawdę tutaj w tym rejonie nie ma za bardzo szans w miastach i możliwości, żeby przetrwać w jakichkolwiek komfortowych warunkach, jeżeli można mówić o komfortowych warunkach, zimę. To znaczy w Słowiańsku na przykład nie ma gazu, nie ma bieżącej wody, jest jeszcze elektryczność, ale no jest sierpień, za 2 miesiące zrobi się zimno i rzeczywiście będzie problem. I w tej chwili władze już mówią oficjalnie o tym, że nie będzie ogrzewania, nie będzie dostępu do wody, nie będzie gazu, więc jedyne, co mogą w tym momencie zasugerować, to to, żeby opuścić Donbas. No i ta ewakuacja rzeczywiście ruszyła. Z miast organizowane są autobusy, ponieważ tu już pociągi nie jeżdżą. Autobusami są mieszkańcy wywożeni na te bliższe destynacje ewakuacyjne, natomiast pozostali są przewożeni do jedynej w sąsiedztwie działającej stacji kolejowej w Pokrowsku i stamtąd pociągami albo w kierunku Lwowa, albo w kierunku innych większych miast położonych w głębi Ukrainy. Oczywiście sytuacja jest taka, że nie wszyscy chcą się ewakuować, nie wszyscy chcą wyjeżdżać. Ja dzisiaj w Słowiańsku rozmawiałem z ludźmi, którzy po prostu po pierwsze nie mają pieniędzy na to, żeby żyć poza swoim miastem, bo nie mają pieniędzy na to, żeby wynająć mieszkanie, czy kupować sobie już tam na miejscu jakiekolwiek środki do przeżycia, bo to są głównie emeryci, ci, którzy zostali za takie dość minimalne ukraińskie emerytury. Niektórzy się jeszcze wahają, niektórzy mają swoich bliskich i którzy walczą w okolicy i też chcą pozostać, a niektórzy po prostu czekają na Rosjan. I to też jest rzeczą jasną, że tacy ludzie są i liczą na to, może nie liczą, ale nie boją się tego, że Rosjanie wejdą, bo będą mogli znaleźć sobie swoje miejsce.
Mhm.
Więc sytuacja na Donbasie jest dość skomplikowana, natomiast wszystko będzie zależało od tego, co dzieje się na Kremlu i jakie tak naprawdę dowództwo podejmie kroki. Czy ofensywa zostanie wznowiona, pełnoskalowa tu w Donbasie, czy rzeczywiście Rosjanie połamali sobie zęby na tym rejonie, bo rzeczywiście tak to wygląda. Wygląda na to, że ta wielka bitwa nie była wielką bitwą i Rosjanie robili te postępy, ale ogromnym kosztem. Kosztem strat sprzętu, strat w ludziach. Dostawy amerykańskiej broni rzeczywiście pokrzyżowały te plany, ponieważ te dokładne, punktowe niszczenie składów amunicji poza linią frontu musiało skomplikować działania armii rosyjskiej i rzeczywiście skomplikowało.
No tu w Kramatorsku ostatni alarm przeciwlotniczy był nad ranem. To jest jakaś taka tradycja, że około 4 rano zaczynają wyć syreny. Dziś w ciągu dnia było spokojnie, nie było żadnego. W Słowiańsku też niczego nie słyszałem, więc no, sam jestem ciekawy, jak będzie się rozwijała ta sytuacja w tej części Ukrainy.
Mhm. A jak wyglądają, powiedz, miasta? Bo pamiętam, że jakiś miesiąc, wiesz, już też w czasie się gubię, dzisiaj 161 dzień inwazji. Pamiętam, że te miejscowości Kramatorsk, Słowiańsk to były takie kluczowe, tam jak był ten front, jak już Rosjanie atakowali, no to one obrywały dosyć porządnie. Jak to wygląda?
Bachmut, no to w zasadzie możemy mówić tu o Donbasie, oczywiście jest dużo mniejszych miejscowości, w których toczy się front, ale jeżeli chodzi o te duże miasta, czyli Bachmut, Drużkiwka, Kramatorsk, Słowiańsk, no to w zależności od tego, jak daleko są położone od linii frontu. Kramatorsk ma tę sytuację w sumie dobrą w tej złej sytuacji, że jest poza zasięgiem rosyjskiej artylerii, więc tutaj nie dolatują moździerze, nie dolatują pociski artyleryjskie, dolatują rakiety. I przed rakietami czasami Kramatorsk jest w stanie się obronić przez obronę przeciwlotniczą. Niektóre rakiety rzeczywiście spadają i to spadają dość celnie. Słowiańsk jest w zasięgu artylerii, więc tu jeszcze są ostrzały z haubic, z systemów rakietowych tego ognia zaporowego, czyli to są Grad, Uragan i Smercz. To są te systemy rakietowe i no, a Bachmut jest właściwie teraz no, troszeczkę mielony przez tą ukraińską, przez tą rosyjską machinę wojenną. Bardzo trudna sytuacja jest na innym odcinku i tam też no, w tym momencie zostają wysyłane wzmocnienia. Mówię tutaj o odcinku na wysokości Doniecka. Tam są takie miasto, które nazywa się Awdijiwka i niewielka miejscowość Piski. Tam sytuacja była określana przez żołnierzy ukraińskich dzisiaj jako krytyczna, bo rzeczywiście tam ta ofensywa rosyjska ruszyła dość ostro, a to są ważne miasta strategicznie dla Ukrainy. No, przede wszystkim Piski to jest niewielka miejscowość, ja tam byłem kilkukrotnie podczas tej poprzedniej odsłony wojny. Tam już wtedy nie było niczego. Tam w zasadzie było 3,5 tysiąca mieszkańców przed wojną, w ogóle przed wojną, natomiast kiedy zaczęły się w 2014 roku walki, tam Piski powoli znikały i tam nie było już nic poza ukraińskimi pozycjami, ale to były ważne pozycje. I dlatego tam teraz ruszyło wzmocnienie, żeby Rosjanie tych pozycji nie przejęli. A miasta na Donbasie są praktycznie puste. No, troszeczkę wyglądają jak miasta widma. Przejeżdża się przez nie, spotyka się czasem starsze osoby, które ciągną wózeczki z butelkami z wodą nabraną gdzieś. Jeżeli przemysłowa, to gdzieś z jakichś beczek ustawionych w parku albo z jakichś innych źródeł, gdzie tę wodę można nabrać. No, jest dużo zniszczeń, szczególnie w Słowiańsku, bo tam te ostrzały były dość intensywnie prowadzone, w Kramatorsku też.
Ale Kramatorsk jest takim specyficznym miastem, że tutaj w zasadzie w tym momencie jest więcej żołnierzy niż cywilów. Żołnierzy jest dużo, żołnierze są rozlokowani w różnych miejscach i w cywilnych domach, i w obiektach różnych przemysłowych i to jest tak naprawdę w tym momencie celem dla rosyjskich rakiet. Ta ostatnia, która spadła tutaj na Kramatorsk kilka dni temu, to był dokładnie wymierzony cel w miejsce, gdzie stacjonowali ukraińscy żołnierze. Niestety nie obeszło się bez ofiar. No i to było takie celowe i precyzyjne działanie, ale to trudno mówić o tym, że Rosjanie działają precyzyjnie, bo ten ogień, który jest prowadzony na te miejscowości, wokół których trwają walki, no to jest prowadzony po to, żeby zetrzeć na proch to, co tam jest, niezależnie od tego, czy tam są żołnierze, czy są cywile. No po prostu przejąć to potem i postawić rosyjską flagę, chyba tylko po to, żeby ogłosić kolejny krok do przodu, tylko że tam już naprawdę nie ma się w czym bronić czasem.
Aha. A propos obrony, powiedz, czy jak przejeżdżałeś, czy tam gdzie jesteś, czy jest widoczna ta pomoc Zachodu, te sprzęty, o których się tyle mówi, że są dostarczane i tu ze Stanów, i z różnych krajów europejskich, czy to się czuje?
Ja nie widziałem żadnej z tych broni, głównie przejeżdżając, ja nie byłem na linii frontu, natomiast nie widziałem żadnego sprzętu, o którym się mówi, a który przemieszcza się po drogach, ale to trzeba też wziąć pod uwagę to, że ta linia frontu ma 2,5 tysiąca kilometrów, a tego sprzętu jest stosunkowo niedużo i jest on mobilny. Tutaj biorąc pod uwagę charakterystykę na przykład HIMARSów, to jest sprzęt, który przyjeżdża na miejsce, jest rozstawiany, oddaje salwę i zwija się natychmiast, ponieważ gdyby się nie zwinął, przyszłoby tak zwana odpowiedź i zostałby po prostu ten sprzęt zniszczony. Więc one są, one działają i efekty tego są widoczne w tym chociażby, że właśnie te punktowe te ofensywy rosyjskie są hamowane. Natomiast ja nie spotkałem nigdzie tego sprzętu po drodze. No, ta wojna to jest worek bez dna, więc jaka liczba sprzętu by tutaj nie była przywieziona, to tego będzie brakowało. I Ukraińcy o tym mówią, że są odcinki, gdzie artylerii brakuje, że jest prowadzona walka, natomiast nie ma wsparcia artyleryjskiego. I no niestety Ukraińcy, siły zbrojne Ukrainy muszą wybierać na tych odcinkach frontu, gdzie prowadzić ofensywy, które mogą, czy gdzie prowadzić działania, które są istotne dla tej wojny. No a Rosjanie chyba zaczynają właśnie próbować, nie wiem, może wiązać ukraińskie siły w jakichś innych punktach po to, żeby odciągnąć ich od działań w tych kluczowych miejscach. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ukraiński wywiad zapowiada na połowę sierpnia pewien przełom w tej wojnie. Jak ten przełom ma wyglądać, to na razie jeszcze nie wiadomo. Ale no, sytuacja na Donbasie robi się ciekawa. Dużo gorsza sytuacja jest, jeżeli chodzi o intensywność ognia na południu. Tam Mikołajów jest ostrzeliwany, to są te wrota do Odessy, no ale ostrzeliwany jest głównie chyba po to, żeby przytrzymać te ukraińskie wojska, które od tamtej strony próbują odbić Chersoń, czyli to miasto W zasadzie jeden pełny obwód, który jest w tej chwili jedyny pełny obwód, który udaje się kontrolować Rosji.
Marku, dzięki ci za tę relację z pierwszej ręki, z samego Donbasu. Ty pojechałeś tam, bo piszesz książkę. Nie wiem, czy możesz już coś zdradzić, czy to jest wielka tajemnica na razie.
Nie, myślę, że możemy już powiedzieć, bo jakby formalnie wszystko jest dograne, kwestia jest zebrania materiałów, ale ja chciałbym, żeby to była książka nie opowiadająca tylko o tym, co się wydarzyło po 24 lutego, bo niestety panuje takie przekonanie, że wtedy się zaczęła wojna, a wojna zaczęła się dużo wcześniej i ja chciałbym właśnie to opisać, korzystając z tego, co przez lata przywoziłem z Ukrainy i przypomnieć i poukładać to wszystko w jakiś taki logiczny ciąg zdarzeń od aneksji Krymu aż do tego miejsca, gdzie w tej chwili jestem.
Mhm. Mówiłeś o tym wielokrotnie na naszej antenie, podkreślałeś, że ta wojna nie zaczęła się w tej chwili, ona zaczęła się 7 lat temu, prawda, to o ile dobrze pamiętam, kiedy właśnie nastąpiła aneksja Krymu. No to będziesz teraz tam siedział, mam nadzieję, będziesz się z nami łączył. Ja ci życzę owocnych zbiorów. No i mam nadzieję, że do usłyszenia za tydzień.
Bardzo dziękuję, do usłyszenia.